Już wkrótce zapraszamy na
Wywiad
z
wyjątkowym
wspaniałym, niepowtarzalnym
gościem
wywiad
przeprowadzi
Sandra.
Zapraszamy! Witajcie. Dzisiaj gościmy wyjątkową osobę, mianowicie Roberta Jasińskiego. Jest on raperem, tworzy własną muzykę. Zadamy mu dzisiaj kilka pytań, chcemy poznać go bliżej. Zapraszam Roberta. Cześć.
Siema, siema.
Nie stresujesz się? <laughs> Dobrze, to moim pierwszym pytaniem do ciebie byłoby, skąd czerpiesz swoją inspirację?
Um, no w sumie to jest dość różnie, nie? Ale w sumie to jest dość różnie. Inspiracja w sumie zazwyczaj przychodzi sama, nie? No z wszystkiego można czerpać inspirację. Naprawdę to jest naprawdę dość różnie.
Nie wpływa na to pasja albo jakaś konkretna osoba?
Mm. Czy konkretna osoba? Myślę, że nie. Bardziej, bardziej, bardziej myślę, że otoczenie dość, no nie wiem, krajobraz na przykład czasami wiadomo, jest dość smutny, nie? Pogoda jest taka dość nie, niefajna, no to wiadomo, raczej, raczej nie chce się śpiewać czegoś wesołego i tak dalej, nie? No, myślę, że, że tak to bywa.
A jak reaguje rodzina na twoją pasję? Wspierają cię, czy raczej mówią nie, weź się za naukę i zrób coś pożytecznego? Ja nie mówię, że to nie jest pożyteczne, bo przecież na muzyce też można zarabiać, tylko wiesz, początki są niepewne, nie?
Rodzina, jak rodzina, myślę, że a, dużo mi nie mówią, nie? Myślę, że czasem, czasem chcieliby, żebym tam gdzieś poszedł sobie i, i gdzieś tam na, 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 na osobności robił to, a nie, a nie, a nie w domu i im przeszkadzał czasami, nie? Mm, no ja myślę, że, że rodzina dość to akceptuje, nie? Na pewno im to nie przeszkadza aż tak w takim stopniu, że, że, że miałbym to przestać robić, bo, bo, bo myślę, że gdyby tak było, to na pewno powiedzieliby mi to wprost od razu, nie?
A masz jakąś inną pasję niż muzyka? Coś, czemuś poś- czy jest coś takiego, czemu poświęcałbyś się bardziej niż muzyce?
A że bardziej, bardziej w sumie ja lubię grać w piłkę w sumie, grałem, grałem, grałem w klubie, no w Cyklonie, w sumie tutaj niedaleko, w Kończewicach. No, czy bardziej? No, czasami, no, myślę, że da się wszystko pogodzić ze sobą, nie? Jeśli, jeśli, jeśli się tylko chce, więc mm, bardziej myślę, nie? Myślę, że na tym samym poziomie.
A jak długo rapujesz? Interesowała cię muzyka już od dziecka? Czy to tak jakoś ktoś wpłynął na to, że y, pokazał ci, że ta muzyka jest ciekawa? Dlaczego w ogóle akurat ten gatunek? Dlaczego nie rock albo coś takiego? Dlaczego akurat to i dlaczego akurat tak?
Oj, oj, oj. <laughs> Dlaczego akurat tak? W sumie, mm, żeby grać rocka, na przykład, tak przykładowo, to, to myślę, że, że raczej trzeba umieć grać na instrumentach, a u mnie w sumie nie zawsze było tak, że, że, że były takie pliki hajsu, nie? Zazwyczaj to raczej było tak, no i w sumie nawet nie było mnie zbytnio stać, żeby, żeby, żeby uczyć się grać na jakichś instrumentach, ale w, w sumie od kiedy? No od dwa tysiące jedenastego, w dwa tysiące jedenastym roku wydałem pierwszy kawałek, znaczy wrzuciłem na YouTube. No ale to myślę, że to takie raczkowanie jeszcze bardziej niż, niż, niż rap, nie? W sumie myślę, że do teraz się uczę codziennie czegoś.
A jak zareagowałeś na to, na tą liczbę wyświetleń na YouTubie i tak dalej? No bo przecież trochę tego jednak jest. Wydaje mi się, że dużo osób kojarzy twoje piosenki, kojarzy cię z tą muzyką. Nie zareagowałeś, że tak o, udało się i...
No ja myślę, że do udało się to jeszcze jest, oj, taka, taka droga. Taka droga, myślę. Ale oczywiście mm, reaguję na to wszystko uśmiechem, nie? Wiadomo, jednak te, te trzydzieści tysięcy czy tam dwadzieścia pięć, nie? No to, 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 to już jest coś, myślę. A to w sumie były takie jeszcze początki, to było kilka lat temu, ile z dwa lata temu gdzieś. No, no to no, no na pewno, na pewno pozytywne, dość bardzo.
A nie grałeś w żadnym zespole, ani nic takiego muzycznym, albo nie udzielałeś się w chórze nawet w szkole, czy coś takiego?
Nie, w sumie w szkole zawsze, od podstawówki, tam panie mnie zawsze ciągnęły, nie? Tam do chórków, do chórków. A w sumie no grałem w takich zespołach, jeszcze jak chodziłem do podstawówki w gimnazjum też coś tam, coś tam próbowałem, głównie na święta takie tam piosenki, pastorałki i tak dalej. No ale tak, tak, tak to nie, w żadnym takim większym zespole, tylko te szkolne.
Czyli początki tak właściwie to nie były trudne, tak? Usiadłeś i nagrałeś, napisałeś pierwszy tekst i, i to było tak po prostu, czy jednak, nie wiem, musiałeś siedzieć, pierwszy raz musiałeś trochę naprawdę dłużej posiedzieć nad tym tekstem i męczyć się, czy to tak przyszło, wiesz, spodobało mi się to, napisałem od razu i od razu jest muzyka i się dzieje.
E, prawdę powiedziawszy, to było tak, że, yy, że yy, z kolegą byliśmy w sumie u niego w domu i, i tak powstał jego, na, nasz pierwszy kawałek w sumie. I to tak znienacka, nie? Siadłem sobie w sumie, napisaliśmy te, te, te teksty i, i tak nagrałem. A jedyne co miałem przy sobie, to był aparat fotograficzny. I możesz wiedzieć, że, że, że wokal był nagrany właśnie na aparacie, w ogóle zero masteringu, nic tam.
Żadnego miksu i w sumie tak, tak, taki goły kawałek wstawiony jeszcze w takim Audacity programie pod beat, tak żeby pasowało i w sumie to było tyle.
Ale takie są początki, nie?
No, myślę, że tak.
A uważasz, że trudno jest wydać płytę? To jest takie... Czy to jest może jakieś takie twoje marzenie związane z przyszłością tej muzyki? Czy myślałeś kiedykolwiek o czymś takim?
Czy myślałem? Na pewno, nie? Myślę, że jak każdy, który ro-, robi jakąś muzykę i robi coś z takiej pasji, że, że chciałby coś wydać, nie? Na fizyku, ale e, czy trudne? Trudne? Jak ktoś ma pieniądze, to myślę, że nie, nie? Myślę, że, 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 że to wszystko jest głównie zależne od tych pieniędzy. Um, co tam jeszcze? No nie wiem.
A masz swojego idola i to mm, łączysz swojego idola właśnie z tą muzyką, z rapem, czy to też tak mieszasz sobie? E, Nie musi być koniecznie rap, może być idol, który e, tworzy inną muzykę, innego gatunku.
No ja tak w sumie nie, nie mam żadnego takiego idola, nie? Na nikim, nikim się nie inspiruję aż tak, żeby, nie wiem, brać od niego jakieś, jakieś... Yy, no ciężko to powiedzieć, ale na pewno mam do wielu ludzi szacunek takich, którzy nie tylko raperów, nie? Bo w sumie dużo ludzi robi dobrą muzykę i nie tylko rap, nie? No więc no tyle.
A czy ktoś z twojego najbliższego otoczenia również zajmuje się muzyką? Masz takiego swojego przyjaciela, wiesz, że y, na przykład ty tworzysz tekst, a on ci robi beat, czy coś takiego?
A. Znaczy, no tam są, mam takich kolegów, nie? Którzy zajmują się na przykład robieniem bitów albo, nie wiem, miksem i masterem, nie? No a, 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 a jeżeli chodzi o kogoś w, w rodzinie, kto robi, kto, kto zajmuje się muzyką, no to w sumie mam dwie kuzynki, nie? W sumie z Natalią nagrałem tą, tą piosenkę o miłość, no. I, i, i w sumie też mamy, mam już nagrane dla niej wokale, tylko czekam, aż ona się dogra i będzie kolejny track, więc, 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 no, tak, dwie kuzynki w sumie. I nic poza tym.
A to aktualnie czego słuchasz? To też jest y, rap, czy to jest inny gatunek? I no aktualnie, aktualnie, y, aktualnie czego słuchasz? <laughs>
A, znaczy, to tak różnie, nie? Ale głównie, głównie właśnie rapu i, i w sumie muzyki klubowej większość, większość opiera się właśnie na takich, na takich rytmach dość szybkich i, i tak dalej.
Mhm, czyli to ci się podoba. A co jest najbliższe twojemu sercu, tak wiesz, mm, new school, y, old school, true school? Y, próbujesz się zidentyfikować z którym z tych styli?
To znaczy na początku, na tym samym początku, to tak w sumie w Polsce New School, jak ja zaczynałem bynajmniej, to tak New School był tak średnio dość w Polsce, nie? Lubiany, więc większość raperów, którzy, którzy byli już gdzieś, mieli tą poprzeczkę tak wysoko zawieszoną i tak dalej, to robili albo taki true school w sumie, albo old school, nie? Ja nie, nie przepadam za boom bapowymi, za boom bapowymi bitami, <laughs> czyli, czyli old school tak w sumie mniej, nie? Myślę, że bardziej, bardziej w new school. No oczywiście true school to jest dość, dość, prawda, prawda jest ważna, nie? Jeśli chodzi o, o rap.
A czy chciał, chciałbyś kiedyś zarabiać na swojej pasji? Myślisz o tym e, w taki poważny sposób, że wiesz, że to jest właśnie to, co nie dość, że daje ci szczęście, to jeszcze dawałoby ci pieniądze i to by, to by była twoja praca, którą naprawdę byś lubił.
Ja, ja myślę, że to by było idealne wyjście. Ale oczywiście, no wiadomo, wszystko może przyjść z czasem, a może też nie przyjść, nie? Myślę, że nie pokładam jakiejś takiej większej nadziei w, w rapie, że będę mógł z tego zarabiać nie wiadomo jakie kokosy, nie? Ale myślę, że fajnie by było, nie wiadomo. Um, łączyć przyjemne z pożytecznym to jest chyba to, co każdy by chciał.
A można cię gdzieś, gdzieś usłyszeć na żywo? Masz na przykład tak, że w weekendy jedziesz i ktoś cię prosi, o Jasik, może byś, może byś coś nam tutaj pokazał?
Nie, myślę, że nie. Głównie na jakichś domówkach, nie, ale to wiesz. No chyba nie, nie czas na taką rozmowę. A, a, a tak nie, w sumie nie, nie ma takich, nie mam, nie mam tak, że cyklicznie gdzieś gram, bo, bo, bo to różnie, czasami ktoś do mnie napisze, zadzwoni, nie, czy, czy nie wystąpiłbyś tu i tam. Ja zazwyczaj się zgadzam, ale tak nie, cyklicznie nigdzie.
A chciałbyś coś powiedzieć naszym widzom, bo tak właściwie to już kończymy. Może, może zapromuj się nam. Tworzysz jakąś tutaj muzykę obecnie? Coś możemy w przyszłości zobaczyć, w niedalekiej przyszłości? Jakąś piosenkę czy coś?
Um, w niedalekiej przyszłości. W sumie e, e, czekam tylko w sumie na wokale od Natalii, więc będzie to, będzie to track jakiś o miłości. A poza tym dwudziestego szóstego, o ile dobrze pamiętam, chyba tak. Jadę, jadę do Torunia, do, do P T P, do studia nagrać kolejny track z E P pod tytułem... To można wyciąć? Zapomniałem, jak to się nazywa. Salut, salut, salut. No to by było na tyle, nie?
To ja ci bardzo dziękuję, Robert.
Jo.
Życzę ci powodzenia, życzę ci wielu sukcesów i żeby faktycznie połączyć tą pasję z pracą.
No, też bym bardzo chciał.
Naprawdę. Bardzo ci dziękuję.
Ja, ja również. Dziękuję serdecznie.